Dzień dobry kochani, witamy Was z Nel bardzo serdecznie w kolejnym vlogu. No hej, <laughs> u nas dzisiaj piękna, upalna wręcz, słoneczna pogoda. Zobaczcie, jak się cieszy. A tu kto tu przyszedł? Jest i Lili. Dzień dobry. Okej, kochani, teraz już się mogę z Wami e, przywitać. Za chwilkę będę robiła sobie kawę. To znaczy tak, miałam zrobić sobie kawę, ale stwierdziłam, że tak piękna pogoda, tak przyjemnie, tak fajnie na zewnątrz, że zrobię sobie maczę. Zrobię sobie maczę z mleczkiem zimnym, z kostkami lodu, na pewno mnie pobudzi i tak fajnie na mnie zadziała, także za chwilę będę robiła sobie maczę. Słuchajcie, dzisiaj mam ogromną ochotę na szparagi, także zrobię sobie dzisiaj szparagi na taką przegryzkę, bo naprawdę śnią mi się ostatnio po nocach. No i dzisiaj, jak widzicie już po tytule, chciałabym Wam opowiedzieć o moim ostatnim odkryciu, o zakupach, jakie poczyniłam. Pokażę Wam, co kupiłam, jaka jestem zadowolona, że upolowałam tyle fajnych perełek, także opowiem Wam o moim odkryciu. Mam nadzieję, że też Was tym zarażę, bo ja przepadłam i po prostu cały czas, cały czas siedzę na tej stronce, cały czas zaglądam i chcę robić tam zakupy, także robię maczę, a później już Wam opowiem, tak jak mówię, o moim odkryciu. Także zapraszam Was na kolejnego vloga. Zostańcie ze mną. Zobaczcie, jak koleżanka sobie odpoczywa. Gorąco, Lileczce, gorąco. No co? <laughs> No dobra, kochani, moja macza gotowa. Prezentuje się tak. Także zabieram się za picie i pokażę Wam nowości i odkrycie. Dobra, siedzę sobie już, słuchajcie. Mm, malutka pięknie sobie drzemie. A Krzysiek z Leosiem poszli sobie mm, na lody, gdzieś tutaj pochodzić, na spacerek. Ja jestem aktualnie z Lileczką. No i tak, i później jak już ogarnę i ja się, to będziemy siedzieć wszyscy w ogrodzie, wypijemy sobie pewnie jakąś kawkę i spędzimy fajnie, rodzinnie czas. Ale nie o tym, bo wiem, że czekacie, bo jak ja już Wam coś powiem, to wiem, że na to czekacie, na ten moment. Słuchajcie, moje ostatnie odkrycie to e-sklep, czyli sklep internetowy Lidla, e, rzeczy non-food, czyli powstał sklep Lidla, gdzie możecie zakupić wszystkie rzeczy typu tekstylia, poduszki, e, ubrania, urządzenia jakieś tam do domu, typu patelnie, garki, e, i tak dalej, czajniki i tak dalej. Także nie musicie się smucić, jeżeli nie chce Wam się wychodzić do sklepu stacjonarnego. Jeżeli macie gdzieś Lidl daleko od siebie, możecie zasiąść na internecie, odpalić sklep internetowy i wyszukiwać naprawdę fajnych rzeczy, wyszukiwać perełek. Ja, słuchajcie, zamówiłam sobie trzy rzeczy, e, które bardzo, bardzo mm, potrzebowałam, e, takie nowości, także na pewno Wam pokażę, zademonstruję, e, co sobie zamówiłam. Tak jak mówię, trzy rzeczy. Bardzo fajne, kuchenne, także na pewno Wam to za chwilkę pokażę. No więc słuchajcie, już Wam pokażę jeszcze może z bliska, jak wygląda w ogóle stronka internetowa. Ja Was odsyłam bardzo serdecznie, na dole znajdziecie linka, linka, który od razu przekieruje Was do sklepu internetowego Lidla. Kochani, także zobaczcie, jak szybciutko Wam pokażę, tak prezentuje się sklep lidl sklep kropka p l. Macie tutaj zakładki, jeżeli, tak jak mówię, nie macie w pobliżu siebie sklepu Lidla, albo po prostu, wiecie, my mamusie chcemy mieć chwilę dla siebie, dzieciątko śpi, robimy sobie kawkę bądź herbatkę, no i odpalamy sobie właśnie sklep internetowy i szukamy, szukamy fajnych rzeczy. Albo jak na przykład często w Lidlu są okazje, nie zdążycie z nich skorzystać, no to wtedy wchodzicie w sklep internetowy, no i po prostu sprawdzacie, co w trawie piszczy. Zobaczcie, wejdźmy może na przykład w kuchnię, jakie fajne są produkty i patrzcie. No i tak sobie surfujecie, sprawdzacie, co ciekawego, jaką ofertę Lidl dla Was przygotował. Także fani Lidla, łączmy się, bo nadchodzi sklep internetowy. Także kochani, na dole znajduje się link do sklepu Lidla. Klikajcie i zaglądajcie. Ok, kochani, tak stwierdziłam, że dawno nie było takiego kadru. E, swoją drogą y, z tym kadrem kojarzy mi się film w mojej kuchni, taka seria filmów, które nagrywam na kanale głównym, także jeżeli chcecie, aby ta seria powróciła, no to koniecznie mi napiszcie na dole. Ale nie o tym, już Wam teraz chciałam powiedzieć o tych moich e, trzech perełkach, które udało mi się upolować. Słuchajcie, pierwsza rzecz to jest młynek elektryczny do soli bądź pieprzu. My mamy taki, ja je bardzo lubię. Mamy też błękitny, w którym e, mamy pieprz ziarnisty. No i stwierdziłam, że potrzebuję czegoś do soli, ponieważ mam e, sól morską, sól himalajską e, właśnie w kryształkach, także potrzebuję właśnie takiego młynka elektrycznego, żeby po prostu zmielić, zmielić, dokładnie tak. I zobaczcie, wybrałam sobie też w takim podobnym odcieniu jak mamy, to jest taki odcień przepiękny, błękitny, motyw ala drewniany. No i ten młynek już Wam pokazuję, jak wygląda, jak go, wow, już rozpakuję. No kolor jest po prostu piękny. Jeżeli mnie znacie, to wiecie, że ja uwielbiam e, pastele. I to jest przepiękny kolor, także przysypię sobie dzisiaj e, kryształki soli. No i będę miała dwa młynki elektryczne. Jeden do pieprzu, drugi do soli. Patrzcie, jaki piękny, śliczny. Ok, kolejna rzecz, którą bardzo chciałam, a nie miałam, a potrzebowałam, to jest patelnia grillowa. E, I ja wybrałam taką z drewnianą rączką, białą. E, Ona prezentuje się tak i słuchajcie, już Wam pokazuję, może tak. Ma taką fajną tutaj grillową powłokę. No i dzisiaj chyba sobie wypróbujemy i zrobimy jajeczko sadzone i szparagi. E, tak jak mówię, bardzo, bardzo chciałam patelnię grillową, więc Lidl wyszedł mi naprzeciw i jak już robiłam zamówienie, to stwierdziłam, biorę, biorę, moi drodzy. Fajna, biała, pięknie wygląda. I garnek wygląda tak, również biały. Ja po prostu postawiłam w tym zamówieniu na, e, na rzeczy białe z domieszką drewna. E, Taki garnek też już od dawna mi się marzył. Myślę, że zamówię więcej.
Ale na początek, na próbę zamówiłam jeden. Także taki garnuszek zaraz wypakuję, pokażę Wam, jak wygląda. Eee, no i co? I śmiesznie, fajnie, bo możemy sobie dzisiaj zrobić taki challenge z produktami nowymi z Lidla, czyli delikatnie podgotujemy szparagi w garnuszku, potem przełożymy na tą grillową patelnię jajeczka i sprawdzimy, jaka potrawa pyszna nam wyszła. Także zobaczcie, taki oto garnek. No jest świetny, rewelacyjny i ten design super. A powracając, słuchajcie, do piwoni, jak one pięknie pachną. Tak pięknie pachną w całym domu. Przepiękny zapach się unosi. No są cudowne, naprawdę. Uwielbiam ten zapach. Dobra, dzisiaj słuchajcie, jako że taka piękna, upalna pogoda na zewnątrz, to jak skończę Wam nagrywać vloga, to tak jak mówiłam, troszkę się porelaksujemy w ogrodzie, a później robię sobie spa. Muszę sobie zrobić dzisiaj domowe spa, po prostu mam od rana taką ochotę na domowe spa, wrzucę sobie jakąś kulę do kąpieli, zapalę świeczki, włączę muzyczkę, dzieci pójdą spać, a ja będę się chillować w wannie, no bo takiego spa domowego potrzebuję. Dobra, a teraz co? Robimy szparagi, jajeczko sadzone, taki mini lunchik. E, chodźcie do kuchni. No patrzcie kochani, jaki zestawik piękny sobie stworzyłam. Garnuszek, patelnia i młynek. Ślicznie. Dobra, nastawiłam już wodę na szparagi, osoliłam ją troszkę. Kochani, jeśli chodzi o szparagi, to ja je robię różnie. E, najczęściej, jeżeli robię jakąś potrawę, to razem na patelni, natomiast e, czasem po prostu wrzucam surowe na patelnię, o tak, i robię je na przykład z kurczakiem bądź z jakimś sosem. Czasem też dosłownie minutkę odgotowuję, no i wrzucam na patelnię, także odgotujemy sobie troszeczkę, tylko tutaj te końcówki e, odetnę, wrzucę na chwilkę, na minutkę do gotowania, a później już od razu na patelnię. Ok, kochani, <laughs> nie wiem, czy mnie słychać. Robią się szparagi, robi się jajeczko, także zaraz lunchik gotowy. No dobra, kochani, zobaczcie, jak pięknie się przegrillowały szparagi. Jajeczko też już mam gotowe, e, także zajadam. Jeszcze może dołożę sobie jakiegoś ogórka małosolnego i lunchik gotowy. Kochani moi, um, właśnie był przed chwilą Krzysiek z L osiem i zabrali E, malutką tutaj do ogrodu. Jak Wam wspominałam, ona bardzo, bardzo lubi spać sobie w wózeczku na zewnątrz. W ogóle bardzo lubi być na powietrzu i czasem właśnie e, śpi sobie w wózeczku w ogrodzie, także Leoś i Krzysiek tylko wpadli na chwilę po spacerze i malutka już jest na zewnątrz. Ja zaraz do nich uciekam, ale jeszcze chciałabym Wam powiedzieć, że zapraszam Was bardzo serdecznie do playlisty Lidla. Wszystko znajdziecie, odsyłam Was do karty, wszystkie linki macie na dole, także playlista Lidla, yy, odsyłam do karty. Dajcie koniecznie znać, czy wiedzieliście o sklepie internetowym, czy lubicie robić zakupy właśnie przez internet. Ja bardzo, ja bardzo i muszę Wam powiedzieć, że już upolowałam kolejne perełki, ale o tym Wam powiem za jakiś czas. Także odsyłam Was serdecznie do playlisty Lidla. Wszystkie linki również macie na dole. Ściskam Was serdecznie, do usłyszenia i do zobaczenia w kolejnych vlogach. Mua, buziaczki. Pa!